Manero. My zaraz z Jagodą wam pokażemy, jaka jest różnica w sygnalizatorach, jeżeli skręcamy w drogę poprzeczną w prawo bądź w lewo i mamy sygnalizator S1 albo sygnalizator S3. Także patrzcie, bądźcie czujni. Tutaj mamy sygnalizator S3, czyli bezkolizyjny, możemy śmiało jechać. Także ciśniemy gaz. Ci z naprzeciwka widać, że stoją i piesi też mają tutaj światło czerwone. Także jest bezkolizyjny skręt. Za chwilę dojedziemy do skrzyżowania, gdzie będzie sygnalizator S1, także patrzcie uważnie. Tutaj mamy sygnalizator S1, zielone światło i piesi, jak widać, mają tutaj również zielone, dlatego trzeba z daleka obserwować, co tam się dzieje na tej drodze, na którą wjeżdżamy. Podsumowując, warto znać przepisy. Dojeżdżasz do skrzyżowania, widzisz sygnalizację i już wiesz, co ciebie czeka. Czyli albo na miękko jedziesz, bo masz bezkolizyjny, albo musisz uważać, z daleka obserwować, co się dzieje, czy pieszy się wbija na przejście dla pieszych, czy nie. Także bądźcie czujni, powodzenia, pozdrawiamy z Jagodą.